Halo, halo Mietku?
No, dobra.
Co tam robisz? Słuchaj, bo ja też yy, wiem, że ty też używasz tych FreeBudsów Pro cztery. Co o nich sądzisz?
E, Bardzo, ale to bardzo dobra jakość dźwięku. E, No i świetne wyciszenie, ci powiem, bo ja tej muzyki słucham naprawdę głośno.
A gdybyś teraz wyłączył muzykę zupełnie i zobaczymy, jak wtedy będą brzmiały słuchawki?
Dobra, to już idę wyłączyć.
Bo szczerze mówiąc, po tej stronie nie słyszałem w ogóle, że słuchasz muzyki. <laughs> I...
No to teraz, e, to teraz mam muzykę wyłączoną.
Okej.
E, I słychać jakąś różnicę, czy nie?
Tak, słychać bardzo wyraźnie różnicę, że teraz twój głos jest znacznie bardziej klarowny, ale jak słuchałeś muzyki, to i tak wszystko byłem w stanie zrozumieć, więc mam nadzieję, że będzie to dobrze nagrane.
Jeszcze, żeby tak ostatecznie porównać, na chwilę włączę muzykę.
Dobra.
I naprawdę tego nie słyszysz jakoś?
Nic, kompletnie. Zero.
No to dobrze, że Ilona mnie nagrywa.